Tydzień w hipotekach ekspresowo. Krzysztof Rzymski. Dzień dobry. Szkodowość kredytów hipotecznych w CHF wynosi 3,4%, a w złotówce 2,60%, czyli teoretycznie jest wyższa. Dlaczego teoretycznie? Ponieważ portfel kredytów hipotecznych we franku ma 9 lat, a w złotówce 4 lata. A kredyty hipoteczne psują się po 6 latach. Volkswagen Bank likwiduje wszystkie RORy klientów indywidualnych. Jeśli masz tam ROR, uciekaj, bo za chwilę Ci zamkną konto. Miły gest PKO BP. Ci, którzy są poszkodowani w nawałnicach, które przeszły przez Polskę, mogą zawiesić spłatę raty kredytowej nawet do 12 miesięcy. JP Morgan Chase Bank z Wielkiej Brytanii przenosi się do Polski i prawdopodobnie zatrudni 2,5 tysiąca pracowników. Super. Idea Bank ma nowy pomysł po fantastycznym pomyśle z bankomatami na kółkach, po pomyśle, który się toczy po torach kolejowych, czyli bank w wagonie. Nowy pomysł polega na wynajmie nowych samochodów. Czy się przyjmie? Zobaczymy. Albo tak, albo nie, ale chwała temu banku, że próbuje coś robić nowego. Dziękuję.